Wieczorny spacer przed Sylwestrem. Zabezpieczony odpowiednio. Prawda, Beniu? Mi się to nie podoba. Ale bezpieczeństwo jest ważniejsze. Na razie cisza, spokój. Ale przezorny zawsze ubezpieczony. Także tak to jest. Jutro pośpimy do 10. No nie, do 9. Prawda, Benio? Jutro wolne. Także sobie pośpimy. I tak właśnie zabezpieczamy psy przed uciekaniem. Jak są fajerwerki. Prawda, Benio? Chodź. Zmierzamy do domu. Dobranoc. Trzymajcie się. Cześć.